Witajcie! Dzisiaj opowiem wam o najstraszniejszych miejscach na świecie, a więc zapraszam do oglądania. Wyspa Poveglia. W otaczającej Wenecję lagunie leży napawająca strachem wyspa Poveglia. W XIV wieku wyspa ta służyła jako miejsce zesłania Wenecjan zakażonych ospą. Ciała zmarłych podczas tej zarazy, a także dwa wieki później, kiedy Europę dziesiątkowała czarna ospa, układano tam w stosy, a następnie palono. W XIX wieku zabudowania obecne na wyspie przekształcono w kompleks szpitala dla umysłowo chorych, gdzie pacjenci byli niestety okrutnie traktowani i poddawani brutalnym eksperymentom. Plagi, tortury i samobójstwa to nie koniec tej historii. Dziś na wyspie aż roi się od duchów osób, które na niej zmarły. Podobno słychać tu ich głosy i krzyki. Widać ich zjawy. Znane są także historie o opętaniach i atakach myśli samobójczej wśród osób odwiedzających to miejsce. Nie wszystkich nachodzą najczarniejsze myśli, ale wielu potwierdza, że czuje się coś złego i przytłaczającego, gdy tylko postawi się na wyspie stopę. Lawang Sewu. Lawang Sewu, co oznacza tysiąc drzwi, zbudowane w 1917 roku przez spółkę kolejową Dutch East Indian Railway Company. W czasie II wojny światowej był okupowany przez japońską armię. Piwnica budynku B służyła jako więzienie, głównie dla Holendrów, i była miejscem tortur oraz brutalnych egzekucji. W efekcie Lawang Sewu jest dziś uważany za najbardziej nawiedzony budynek w Indonezji i jest absolutnym numerem jeden wśród poszukiwaczy duchów. Z tysięcy pozbawionych głowy zjaw, które podobno snują się po budynku, najbardziej znaną jest postać Holenderki, która rzekomo popełniła tu samobójstwo. Jeśli zdecydujesz się odwiedzić to miejsce, możesz mieć to nieszczęście spotkania Pontianak, ducha wampira z długimi czarnymi włosami i czerwonymi oczami, ubranego w białą suknię, całą we krwi. Plamy wzięły się podobno z tego, że zjawa ma w zwyczaju rozszarpywać brzuchy swoich ofiar i pożerać ich organy wewnętrzne. Eastern State Penitentiary. Eastern State Penitentiary słynie z tego, że gościł tak znanych kryminalistów jak Al Capone czy Willie Sutton. Jednak swoją reputację zawdzięcza przede wszystkim zjawiskom paranormalnym, które zanotowano tu po raz pierwszy w latach 40. ubiegłego wieku.
To pierwsze miejsce, które wprowadziło więzienne izolatki, a wręcz zakładano na głowy swoich podopiecznych czarne nakrycia, tak aby nie mieli najmniejszej szansy zobaczenia innego człowieka. Jak łatwo się domyślić, w takich warunkach wielu więźniów postradało zmysły, a niektórzy wierzą, że duchy byłych więźniów zostały tam na zawsze. Osobę, która odważy się odwiedzić takie miejsce, czekają na przykład pojawiające się znienacka cienie o ludzkim kształcie, widmo zamieszkujące wieżę strażniczą, przerażający chichot dochodzący z celi numer 12, wynurzające się z ciemności twarze w celi numer 4, a także odgłosy kroków dochodzące z pustych korytarzy. Hotel Banff Springs w Kanadzie. Podczas zameldowania do hotelu Banff Springs zwróć uwagę na chłopca hotelowego. Jeśli nie zobaczysz w nim nic dziwnego, to znaczy, że obsługuje cię człowiek z krwi i kości. Ale jeśli spotkasz chłopca ubranego w uniform w stylu lat 60., to znaczy, że spotkałeś Sama McQualleya. Sam odprowadzi cię do twojego pokoju, otworzy drzwi, zapali światło i tak dalej. Ale jeśli tylko spróbujesz zacząć z nim rozmowę albo dać mu napiwek, natychmiast zniknie, bo sam nie żyje od kilkudziesięciu lat. Inną osobą, która podobnie jak on trochę zasiedziała się w tym kanadyjskim hotelu, jest panna młoda, która spadła ze schodów, skręcając sobie kark. Rozpoznasz ją bez trudu w sali balowej, bo jej sukienka często staje w płomieniach. Jednak najbardziej przerażającymi osobami, które możesz tam spotkać, jest rodzina z pokoju 873. Wszyscy jej członkowie zostali zamordowani z nieznanej przyczyny, a od czasu tego wydarzenia pokój jest zamurowany. Mimo tego rodzinę wciąż można spotkać poza pokojem, w którym straciła życie. Zamek Akershus w Norwegii. Zbudowany około 1300 roku w celu obrony Oslo, norweskiej stolicy, zamek Akershus ma długą i ciekawą historię. Służył jako więzienie siedziba nazistów, nic więc dziwnego, że obecnie jest podejrzewany o to, że tam straszy. Najpopularniejszym mieszkańcem zamku jest Malkanissen, zjawa ogromnego czarnego psa, który pilnuje bramy wejściowej. Czasami słyszy się też o innych duchach, szczególnie w postaci koni, które podobno są zwiastunem śmierci dla osoby, która je usłyszy. Ale najstraszniejszym wydaje się chyba pojawiająca się tu i ówdzie postać kobiety. Poznasz ją tylko po długich włosach, bo duch tej kobiety nie ma twarzy.
Nawiedzona wyspa lalek w Meksyku. Legenda głosi, że niejaki Don Julian Santana któregoś dnia po prostu wstał i opuścił swoją rodzinę, aby wieść samotnicze życie na wyspie. Jednak zaraz po dotarciu do brzegu natknął się na ciało dziewczynki leżącej twarzą w kanale, w którym najprawdopodobniej utonęła. Obok niej dryfowała jej lalka. Ta scena wkrótce zaczęła go prześladować. Lub prześladował go sam duch dziewczynki i zaczął zbierać coraz więcej i więcej lalek, a następnie wieszać je na rozsianych po wyspie drzewach. Czasem z pętlą związaną wokół szyi, czasem z igłami wbitymi w głowę. W ten sposób dekorował wyspę tysiącem lalek aż do swojej śmierci w 2001 roku, kiedy jego ciało znalazł jego siostrzeniec. I tak, zgadza się, Don Julian leżał z twarzą w wodzie, dokładnie w tym samym miejscu, w którym sam znalazł dziewczynkę kilka dekad wcześniej. The Old Changi Hospital w Singapurze. Szpital ten został założony w 1935 roku, ale szybko, bo już w czasie II wojny światowej, zaczął służyć jako miejsce przetrzymywania i tortur Kempeitai, japońskiej tajnej policji politycznej. Po wojnie budynek wrócił do pierwotnego przeznaczenia i działał jako szpital aż do zamknięcia w 1997 roku. Rozpadające się dziś budynki dawnego szpitala są obecnie zamieszkiwane przez duchy japońskich żołnierzy, ludzi zamordowanych w czasie okupacji i pacjentów, którzy tam zmarli. Widuje się tu i mężczyznę przechadzającego się bez celu korytarzem, i kobietę pojawiającą się i znikającą w szpitalnych pokojach, a także ducha dziecka spacerującego po oddziale dziecięcym, czy połamanych i krwawiących żołnierzy japońskiej armii. A to wszystko w akompaniamencie głośnych uderzeń, huków i krzyków niewyjaśnionego pochodzenia. To tyle na dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Napiszcie w komentarzu, które nawiedzone miejsce podobało wam się najbardziej. Do zobaczenia w następnym odcinku.